No i mamy tutaj jakieś skarby. O, ja tutaj głównie tutaj na to patrzyłam. Co to jest? Krzysztof Wawel. Patrz.
Super.
Super. No, do tego więcej. O, czekaj, czekaj.
To połóż na krzesełko.
Tu co? Tak, tutaj krzesełko posłuży. Fajne. Taka sosierka będzie? Coś takiego?
Tak, no.
No tutaj.
Taka niespotykana trochę no.
No, tak. No tutaj mamy coś fajnego. Tutaj były jakieś rolki, łyżwy. Dobra, patrzymy po kolei.
Łamany przydałby mi się.
No, szukamy takiego. <laughs>
Mop ze spryskiwaczem.
Fajna rzecz, przydatna. Co tu dalej mamy? Te, do drutów. Tak, cały zestaw. Niestety nie umiemy.
To było?
Nie wiem.
Teraz strasznie.
Coś tam nas straszy. Dobra. Skakanka? Ja to odstawię na boczek. No i co mamy tutaj? Co mamy tutaj? Jakiś gorset, jakieś ciuszki. Ja tu się patrzę za tą swoją porcelaną. Jakieś chińskie. Chyba same chińskie. Ajajaj. Kieliszek. To szkoda, że taki sam. Sam jeden. Weźmiesz to? Pomożesz to wziąć? Delikatnie? No właśnie. Ujo, ulala. Oby było całe. Rozalinowe.
Tak.
To nie są jakieś anemonki, coś takiego? Cały zestaw?
Nie mam pojęcia.
Tego jest pełno. Czekaj.
To jest porcelana ryżowa. To takie mieliśmy kubeczki.
Tak. No.
W prezencie, co dostałyśmy.
Tak. Tak, tak, tak.
One zapuchło.
Cyk. Chcesz to zabrać? Będziesz mieć komplet chiński? 3.
Ale w sumie to by na taki jakiś sosik. Ostro-kwaśny czy coś.
4.
Ostro-kwaśny.
Ostro kwaśne.
<laughs> Słodko-kwaśny.
I patrz. 5 i 6. Nic. Świetnie, bierzemy to od razu.
Mhm.
Tutaj jeszcze patrz.
Naciskarka do cytryn widzę.
Uuu. Ej, Lubliana na import. To też China. No ale to...
To jest taki pęcherzyk powietrza. Ostatnio znaleźliśmy jakąś taką niemiecką. Tutaj ciachnięte jedynie. No, ta ciachnięta jest. No niby nie przeszkadza w użytkowaniu. Ale nie wiem, zobaczymy. Na pewno te talerzyki, sztos. I ta sosierka. Druty. Tylko mocno, nie?
No, tu się można skaleczyć.
To się można skaleczyć mocno. No. Paweł by chciał wszystko, ale trzeba siłę na zamiary, coś takiego. Przejrzę sobie je. Bo jakie filiżanki mamy.
Mam wrażenie, że to jest nawet identyczny wzór.
Tak, bo to były ziarna karyżu to się nazywało. No. Możemy wziąć, jak faktycznie mamy.
Mi się podobają.
No tak, jak ci się podobają, to oczywiście, że bierz. No.
Made in China.
Dobra.
Gorsecik widzę.
Tak.
Ulala. Na bogato.
Dobra, to zabieramy. Tutaj jeszcze patrz. Co za cudo. Dwie pary, trzy pary. Rolki. Nam to nic niepotrzebne, ale mogę wrzucić na śmieciarkę, co?
No to na pewno gdzieś skorzysta.
Dobra. Wrócimy na chwilę na śmieciarkę. Kto się nie skorzysta? No i widzicie. Fajne, że taką wystawkę ktoś zrobił, a nie od razu sypnął jak ostatnio do kosza. Tutaj w tym worku ciuchy, zabawki. Dobra, to zabieramy. I tak jeszcze na koniec informacyjnie.
Tutaj
To mów.
w ramach ciekawostki pałeczki czekoladowe o smaku moka, jakieś kawowe.
Kuplana.
1994.
Gdzie ty to masz?
Data jest tutaj ledwo widoczna, ale jest. Nie wiem, czy to będzie w kamerze.
Nie, nie widać, musicie nawierzyć na słowo.
No.
A faktycznie, czekaj, czekaj, wyostrzę. O, jest, 91?
Czwarte.
Ja widzę pierwszy.
Ja widzę czwarte.
A jest, dobra, dobra, zoomuję, czwarty, no, jest. Także, no, taka ciekawostka. I zmierzając już powoli w stronę świeczniczków. Takie coś tutaj widać. Jakieś skarby takie. Jakie śliczne. Co z tym jest nie tak?
Wow.
To stópek nie ma?
Co to jest? Co to jest? Co to jest? A, tylko folia.
To w ogóle jakieś więcej cudów jest. Patrz, taka metalowa półeczka, co by nam pasowała. Dobra, owczaj, co z tym jest nie tak?
Co to?
Co z
Nie widzę, żeby było.
Zrób obczajkę antypluskową.
Ja wiem co. Nie ma nóżek.
Co? To mówię, że nie ma nóżek.
Aha. <laughs> To nie jest nóżka.
A czy to jest jakiś stanowi jakiś duży problem, czy nie ma nóżek?
Nie. Nóżki można dorobić.
Zobacz, nóżki można to robić. Ej, fajny jest.
Fotel prezesa. Ma wejście na nóżki?
Czekaj. Ma. Coś ma. No.
A.
Trzeba nóżki dorobić.
Ej, on jest leciutki.
No to bierz go na plecy i chodź.
Nie no, to autem podjedziesz.
A tam?
Trzeba oszczędzać swoje fajne
Dobra. Ej, ale weźmiemy go do domu, czy nam nie będzie pasować?
Do domu, no. Tylko najpierw to trzeba mu zrobić kwarantannę.
Tak, robię mu kwarantannę w garażu. Jak nic się nie urodzi, to przyjdzie sobie do domku. Ale tą płytkę żebym zobaczyła.
Ja tylko widzę tu brud, szczerze mówiąc.
No.
Myślę, że jakby coś tu było na rzeczy, to by było widać. Trialny kwietnik.
No. Metalowy jest?
No.
Możemy taki?
Ulala.
Ja bym chciała.
No, bierzemy go.
Ja na zioła. Może w końcu to coś mi wyrośnie. No to dzisiejszy dzień tutaj dużo skarbów się szykuje. No. Dwa śmietniki, proszę bardzo. Takie cuda. Dobra, to co, może już pójdę po auto powoli, a to sobie jeszcze pogrzeb, co?
Dobra.
No, wróciłyśmy w to samo miejsce na drugi dzień i hehe, jest coś ciekawego.
<laughs>
Ładne.
O.
No. Boże, z tą taką zieloną nóżką. A obok, pa, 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 tu, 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 tu. Pokaż to. Ej, śliczna, taka alabastrowa.
Już jest troszeczkę ciemno.
No.
To jest po jakiejś kremie.
Nie, to jest taki alabaster.
No, tam jest szkło.
No to wysyp szkła, no co mam ci powiedzieć, no. Ja widzę, że jakieś... A tam? Tam są święta. No.
Może jakieś bombeczki?
Może. I taka polska tam? Łysa góra to nie jest, alabaster też nie.
No.
No, to coś rozbiło, widzę. Ale to myślę, że możemy pozabierać troszkę. Rzeczy, jakiś ptaszek, jakieś coś.
No coś tu uratujemy.
Te kieliszki są całkiem ładne.
No. No, takie pomarańczowe.
Takie pomarańczowe, no. Ja coś tu pozabieramy z tego. Widzę, że jakieś stare śpiewniki. O, tutaj jakieś...
Arka. Drzewko szczęścia.
Tylko bez szczęścia.
To zielony? Nie.
To jest ładne, no.
To jest ładne. No, zielony jeszcze. Nie masz latarki, nie? Tu gdzieś mamy. Nie wydaje mi się, bo to takie szkło, no ale...
Coś może mam, ale nie wydaje.
Dobra. Zobaczymy.
Karton bierzemy, czy...
Tak, cały karton, no, bierzemy. No, a się okazało, że obok śmietnika jest tyle wypełniacza, więc bezpiecznie, spokojnie sobie dojedzie, także śmietnik daje wszystko co <laughs> najlepsze.
Wszystko, co chcesz, to masz.
Tak.
Tylko cierpliwość trzeba.
Ej, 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 dzień dobry. Patrz, jakie kufle. Szybka aktualizacja. Jak dobrze lub niedobrze Państwo pamiętają, taki fotelik tu sobie na śmietniczku. Tutaj gdzieś tam, o tutaj delikatnie widać, że tutaj skórka w jednym miejscu już jest tutaj, ale to do wyczyszczenia na spokojnie. Nic się z nim nie stało, był 2 tygodnie w sumie w garażu mniej więcej. Nic nie powychodziło, kwarantanna przeszła pozytywnie. No i wystarczyło kupić nóżki do fotela.
Bo był bez nóg, nie?
Tak, bo był bez nóżek. Wystarczyło dokupić komplet nóżek za 50 zł z Ikei, to niby do tego fotela uszak ikeowskiego idealnie pasuje. Ten sam wkręt, nawet nic nie było trzeba było przy tym robić. I proszę bardzo, jest.
No.
Tutaj nic nie zniszczone. Tutaj też.
To jest taki materiał, który tak, no.
Tak, on też tak, no. O, już tego nie ma.
Wygląda, jakby były plamy, ale to może będzie lepsze, bo koty może nie będą tak tego drapać.
Tak. No. Więc pięknie naprawione, więc czasami naprawdę wystarczy minimum wysiłku i mamy akurat do nowego mieszkanka.
Znikała nie ten.
Się idealnie sprawdzi.
I ty mówiłeś, że za ile są te w plecach, mówicie?
Przed chwilą właśnie patrzyłam, ile kosztuje, to znaleźliśmy najtaniej. Chyba ten sam model był za 900 zł. No, także mamy fotel taki, nóżki z Ikei, nawet takie same nóżki były tam, więc no. Można, można.
No chyba, że komuś by przeszkadzało, że jest tutaj troszeczkę. Ale to prędzej czy później i tak to się tak stanie, więc...
Da się tutaj taki kocyk i już będzie, no. No nie oszukujmy się, te wszystkie meble są takie, że to po roku już będą ślady, już będzie ten, coś się wyleje i już wystarczy, nie? Żeby już był nie taki, jak powinien być. Człowiek sobie idzie do domu, a tutaj wystawka. Aha, to taki z podnóżkiem był, widzę. Tutaj taki regał. O, podnóżek jest tutaj. No. O, chyba już przeleżały trochę. Wszystkie są? Tak, wszystkie są z takim podnóżkiem. I spoko. Będzie to, no, że stan jest taki jest. To można by się było zastanawiać. No kurczę. Z boczku jest ta wystawka, ulala. Uuu.
Poszukuję małej półeczki takiej, żeby sobie równe graty dać. Chyba się nada. Taka typowa nocna. Ha. Spoko. Zaraz ją wyłożę, zobaczę, czy się nada. Tutaj też jeszcze części fotela. Też jakieś. Op. Jakaś jeszcze ziemia, słoiki. Te słoiki. No i człowiek sobie idzie. Uuu. Ej. To jest świetne. Bierzemy. Tu też jakieś fotele, krzesła. No kurczę. No. Tu słyszę postać po lampie, a lampa urwany. Urwany ten. No. I saszetki. Ha, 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 ha. O, tutaj jeszcze druga część tej lampy widzę. No, to też ma niestety kabelek urwany. No, mamy takie małe fanty. Tutaj taki. W sumie nawet nie wiem, czy to szkło. Niby szkło. Taki mały dzbanuszek. Tak, dzisiaj na stole, bo...
Stół.
O stołku, tak, bo ogarniamy.
To coś podobie?
Tak. A choć ten jest dużo cięższy. Szczerze mówiąc, ten jest dużo cięższy. Taki niby komplecik, no. O, stoi. Dobra. Stoi. Masz tam jeszcze jakiś wazonik dla mnie?
Oczywiście.
O, i tutaj jest hitek. Mini Jaś. Tarnowiec. Tak na mój gust. Raczej nie wygląda na jakiegoś podrabiańca. Tutaj nic się nie wydarzyło. Tutaj też calutki. Taki mały, słodki gagatek. No. Dobra. Coś tam dalej? No tutaj mamy też taki solniczko, pieprzniczko, to widzę, że delikatnie ciachnięta Bogucic. Tak, Bogucice. Okej. No pokażę, pokażę, pokażę.
To jest ładne.
Uuu. KPM. No. Ale to chyba ciut nowszy. Nie wiem, ja się chyba nigdy nie nauczę tych sygnatur. No, taka sosiereczka. Fajna. Fajna, ładniusia. O, widzę, że druga idzie.
Jeszcze większa.
Tak, to tak dla skali. O, no to już taki porządny sos, sosiwo. O, bardzo ładny wzór. No, tych nic nie dolega. To Karolina, tak, Karolinka. No. Fajna.
Czy to jest znak tytka od herbaty? Bo nie mam innego pomysłu.
Tak. No, to są tytki do herbaty.
Tak mi się przynajmniej wydaje, bo to jest kształt takiego czajniczka.
No, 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 no. Tak.
To jest plastikowe. Leciutkie.
Mhm. No.
Ciekawa sprawa. Nie wiem.
Dobra, zbieramy. Pokazujemy dalej. Tutaj jeszcze taka podstaweczka, ale taka fajansowa, ale to ma ładne. To są takie, czuć to pod palcami, takie wybryszenia, wyżłobienia, o właśnie.
Oświetlenie takie.
Ale nie ma sygnaturki, więc możliwe, że jak robione gdzieś tam w jakimś prywatnym zakładzie. Bo raczej z tego, co ostatnio czytałam, to wszystkie fajansy jednak miały sygnaturkę. Tutaj nie ma. I została ostatnia rzecz.
Cała kolekcja.
Cała kolekcja. Z tego, co widziałam, to jest z komiksu jakiegoś. Lat 80., 70. I taki zestaw klaneczek.
No już jeszcze są dwie.
Jeszcze dwie? Chyba było ich docelowo 6. Ale mogę się mylić. No jak tak, no to jedna gdzieś tam uciekła. No ale każda jest inna. No. Wiesz, klaneczki takie bajkowe. Zawsze spoko. No. I to chyba wsio. Więc no, troszkę się tam tego też udało zdobyć. Okej.
Jeszcze mam jedną rzecz.
A, i jeszcze po drodze taki wazonik. Ale współczesny taki ala Ikea. Ale całkiem fajny kształt ma i bardzo ładny kolorek taki. O, taki kobalcik, nawet widać, jak mi tutaj na rękach zostaje bardzo mocno nasycony. Tak na jednego kwiatuszka wsadzić. Spoko. No, zawsze coś. No, tu mamy takie ładniusie krzesełka. Albo nie ładniusie. Ten widzę, że obgryziony. Ten też. Te dwa całkiem spoko chyba wyglądają. Tamte widzę, że zjedzone. <laughs> Są.
Ale nie przez robaczki.
Co?
Przez robaczki?
Nie, no tam był bóbr wielki i zjadł. I tutaj też bóbr był i zjadł.
Aha, dobra.
<laughs> Trzeba te dwa zobaczyć. Czy całe? Ma takie dwa krzesła? Spoko. Mamy dwa takie już, to kolejne dwa będą. Bo to jest to samo, tylko każdy inny <laughs> kolor.
No tu coś jest, widzisz,
Mhm. Ej, no.
wyreperowane, ale mamy klej do drewna, więc teoretycznie...
Bo te się mocno trzymają, nie? Te tutaj. To się nic nie dzieje. Jeszcze tamte możemy kuknąć.
Tutaj coś mamy? Nie. Ten też coś tu ma porobionego. To jest taka dziurka.
No to już jest mocno.
Mhm.
Tu jest coś. Nie bardzo wiadomo co.
No, a ten nie ma w ogóle.
Ten nie ma w ogóle i ten też nie ma w ogóle.
No, bo te dwa zabierzemy w takim razie. Tyle.